Siema, dawno nie było nic z Darkorbit, dlatego teraz zrobię dla was szybki konkurs. Jeśli chcecie brać w nim udział, radzę do końca obejrzeć ten film. Zasady są jasne, trzeba być tylko subskrybentem i e, podpisać sobie w komentarzu ten tekst, który wam zaraz tutaj wyświetlę. dwieście pięćdziesiąt milionów poproszę. I właśnie o te dwieście pięćdziesiąt milionów teraz bierzecie udział w konkursie. Wygrany dostaje te dwieście pięćdziesiąt milionów, ja mu wypłacę je z klanu. Oczywiście konkurs zakończy się za jakieś tydzień, dwa tygodnie, myślę. Jeśli, jeśli chcecie odebrać nagrodę, musicie być na P L dwa i oczywiście dołączyć do mojego klanu. Ja będę oczywiście wypłacał te dwieście pięćdziesiąt milionów systemem klanowym, czyli jeśli dopiero dobijecie, to możecie dostawać pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, tak co tydzień. Coraz więcej. Jeśli już należycie do klanu, to pewnie mogę już od razu wam wypłacić te dwieście pięćdziesiąt. Zależy jak długo. W każdym razie to jest szybciutki konkurs, dwieście pięćdziesiąt milionów do zdobycia yy, dla subskrybentów i tych, co napiszą po-, w komentarzu dwieście pięćdziesiąt milionów poproszę. I nic, y, więcej nie trzeba robić, ale jeśli ktoś nie spełni tych warunków, to nie liczcie, że będę was brał pod uwagę. Po prostu dyskwalifikacja na miejscu. Proste zasady. Tylko dwie rzeczy trzeba zrobić, a odebrać, y, kasę trzeba na P L dwa w moim klanie. Życzę wam powodzenia w konkursie, tylko jedna osoba wygrywa. Trzymajcie się.